Cześć, nazywam się Krystyna. Dzisiaj zaczynamy brutalną, bezkompromisową opowieść, historię mojej walki, upadków i cudownego zbawienia. Moje życie, pełne mrocznych chwil, chaosu i przerażających momentów, jest dowodem na to, że nawet wtedy, gdy wszystko wokół zdaje się walić, Bóg potrafi zaserwować dar, którego nikt się nie spodziewał. Przygotujcie się. Zaraz usłyszycie, jak z najgłębszych cieni wyłoniła się nadzieja, a Boża obecność rozświetliła każdy mroczny zakątek mojej przeszłości. Dorastając, żyłam w domu, w którym brakowało duchowych fundamentów. Bóg nie był obecny. Mój ojciec otwarcie deklarował, że nie wierzy, a moja matka, choć wychowywana w katolickiej tradycji, nigdy nie praktykowała swojej wiary. Już od najmłodszych lat czułam pustkę, której nie potrafiłam zrozumieć. Gdy miałam zaledwie siedem lat, moi rodzice się rozstali. To zdarzenie, które miało miejsce w tak młodym wieku, pozostawiło głęboki, bolesny ślad w mojej duszy i wpłynęło na wszystkie późniejsze decyzje życiowe. Wtedy narodził się we mnie strach i poczucie zagubienia, które później towarzyszyły mi przez długie lata. Już w wieku czternastu lat zaczęłam eksperymentować z życiem nocnym. Wychodziłam do barów, uczestniczyłam w imprezach, zażywałam narkotyki, wszystko po to, aby na chwilę zapomnieć o głębokiej pustce, która we mnie narastała. Czułam, że moje wnętrze zostało pozbawione życia, jakby światło, które miało mnie napędzać, zgasło. Ta niewyobrażalna pustka była przytłaczająca, a ja, pogrążona w panice i zagubieniu, desperacko szukałam jakiegokolwiek dowodu, że nadal istnieje. W obliczu tego wewnętrznego rozbicia sięgałam po samookaleczenia. Próbowałam na własnej skórze udowodnić sobie, że wciąż tu jestem, że nadal czuję. To były chwile, kiedy strach i rozpacz mieszały się ze szaloną próbą odnalezienia sensu, nawet jeśli jedynym efektem była jeszcze głębsza przepaść wewnętrznego bólu. Każda noc była jak walka, a każda rana bolesnym świadectwem, że próbuję się odbić, mimo iż cały świat zdawał się być przeciwko mnie. Mam piętnaście lat, kiedy w moim domu nastąpił dramatyczny zwrot akcji. Mój ojczym niemal mnie skrzywdził, a moja mama została zmuszona dokonać wyboru. Albo on, albo ja. To był moment, kiedy wszystko zaczęło się walić. Zostałam wysłana z Santa Cruz w Boliwii do Maui na Hawajach, aby odnaleźć mojego ojca, którego nie widziałam przez dziesięciolecia. Po sześciu godzinach spędzonych w poczekalni na lotnisku, wreszcie go ujrzałam. Mimo że mój buntowniczy wygląd, gotycki makijaż, ciemny strój mógł budzić podejrzenia, to właśnie wtedy usłyszałam bolesną wiadomość. Mój ojciec, po latach ciężkiej pracy w przemyśle naftowym, został całkowicie zniszczony przez uzależnienie od kokainy i teraz zmuszony był żyć jako bezdomny, przebywając w namiocie na plaży. Ten szokujący obraz, kontrastujący z moim wyglądem i oczekiwaniami, rozbudził we mnie przerażające pytanie. Czy to oznacza, że mój los jest już przesądzony? Czy naprawdę mam iść tą samą, bolesną drogą?
To doświadczenie na lotnisku było punktem zwrotnym, momentem, który wstrząsnął moim światem i zasiało w moim sercu niepokój o przyszłość. Mój ojciec spędzał długie, przerażające miesiące jako bezdomny na plaży w Maui. Każdy kolejny dzień, kiedy widziałam, że traci się w otchłani własnego upadku, pogłębiał we mnie rozpacz i uczucie, że wszystko jest stracone. Był to czas, kiedy otaczał mnie niepokój i panika, a każdy oddech przypominał mi o pustce, którą trudno było wypełnić. Kiedy moja sytuacja w końcu dotarła do rodziny, przeniesiono mnie najpierw do Houston. Jednak jako narkomanka i buntownicza nastolatka nie znalazłam tam wsparcia. Brakowało akceptacji, a ja czułam się jeszcze bardziej wyobcowana. Dlatego wysłano mnie dalej, do Pensylwanii. Tam, mieszkając w motelowym Red Roof Inn, byłam otoczona chłodem obojętności i niepewnością. Każda noc przynosiła nowe lęki, a każdy dzień był ciężarem, który przypominał mi o utraconych szansach. Pewnego dnia, podczas niedzielnego spotkania w kościele, trener mojego brata zauważył moją sytuację i wspomniał o mnie przed zgromadzonymi. Jego słowa, pełne troski i nieoczekiwanej empatii, przebudziły we mnie iskierkę nadziei, choć w środku wciąż tlił się lęk i wewnętrzna panika. To był moment, w którym choć na chwilę poczułam, że może istnieć droga wyjścia z tego mroku, nawet jeśli wszystko dookoła zdawało się krzyczeć o zagubieniu i bezsilności. Zostałam przyjęta pod dach pary, która usłyszała o moich problemach, ale nie bez warunków. Powiedziano mi jasno: jeśli chcesz tu mieszkać, musisz przestrzegać dwóch zasad. Nie opuszczaj domu po godzinie jedenastej oraz uczestnicz w nabożeństwach co niedzielę. Te reguły, tak rygorystyczne, wprawiały mnie w stan paniki i strachu. Czułam się uwięziona, jakbym była zakuta w niewidzialne kajdany, które przypominały mi o mojej beznadziejności. Jako zagorzała ateistka sprzeciwiałam się każdej próbie narzucenia mi duchowych ram. Próbowałam unikać wszelkich duchowych spotkań, by zachować swoją niezależność i odrzucić to, co dla mnie wydawało się obce. Jednak mimo moich oporów, z każdą niedzielą, gdy słuchałam słów głoszonych w kościele, czułam coś, co przenikało moje serce. Te potężne, pełne mocy przemówienia, mimo że początkowo budziły we mnie tylko niepokój, zaczynały stopniowo rozpraszać mrok i lęk, który towarzyszył mi każdego dnia. Po ukończeniu szkoły zdecydowałam się opuścić dom. Myśl o nowym początku została zastąpiona nagłą, przerażającą tęsknotą za starym, choć destrukcyjnym światem. Powróciłam do mrocznej rzeczywistości, która od dawna mnie pochłaniała. Narkotyki, szkodliwe relacje i przede wszystkim związek z handlarzem narkotyków. Każdy kolejny dzień zdawał się ciągnąć w dół, a mój świat zamieniał się w niekończący się labirynt dramatycznych sytuacji.
Czułam, jak powraca strach i bezsilność. Panika, która otaczała mnie na każdym kroku, sprawiała, że traciłam poczucie własnej wartości. Nie było już miejsca na nadzieję ani na łagodzenie bólu. Każdy moment zdawał się być kolejnym ciosem, przypominającym mi, że z każdym wyborem zapada się coraz głębiej w otchłań, z której trudno się wydostać. To był okres, w którym moje życie rozbiło się na kawałki, a każdy z nich zdawał się być dowodem na to, że powrót do destrukcyjnego stylu życia prowadzi tylko do jeszcze większego chaosu i cierpienia. Byłam kilkumiesięcznie w ciąży i pogrążona w myślach o przerwaniu tej ciąży. Patrzyłam na rozwój dziecka jedynie jako na zbiór komórek, coś zimnego, pozbawionego duchowego znaczenia. Planowałam aborcję, przekonana, że to jedyny sposób na ucieczkę od chaosu mojego życia. Właśnie, gdy stałam na krawędzi tej decyzji, niespodziewanie w moim życiu pojawiła się dilerka, ciężarna kobieta, już mająca dwójkę dzieci. Jej obecność była jak gwałtowny, przerażający cios, który przerwał mój własny, mroczny tok myślenia. Wzięła mnie za koszulę i powiedziała: Krystyna, wiem, że nie wierzysz w Boga, ale mój Bóg zatroszczy się o to dziecko. Proszę cię, nie zabijaj tego dziecka. Jej słowa uderzyły mnie z całą mocą, nie tylko jako zwykły apel, ale jako ostrzeżenie, jako głos przebłyskającej nadziei w ciemnościach mojego życia. W tej samej chwili wyciągnęła wydrukowane dokumenty, które ukazywały tragiczne wydarzenie. Dokumenty, w których przeczytałam o tym, jak u jednego z lekarzy podczas aborcji piętnastoletnia dziewczyna doświadczyła ostatecznego odejścia, pozbawiona szansy na przyszłość. To przerażające wspomnienie wstrząsnęło mną do głębi, wywołując mieszankę strachu, paniki i nieopisanej żałoby za niewinnym losem. Te intensywne, niemal apokaliptyczne słowa dilerki przeniknęły każdą cząstkę mojego serca. Zrozumiałam, że nie mogę odebrać temu dziecku szansy na życie, że Bóg ma plan dla każdego, nawet dla tak małego istnienia, które właśnie miało nadejść. W tej jednej, decydującej chwili, pełnej bólu i przerażającej prawdy, zmieniłam swój wybór. Zamiast aborcji postanowiłam zatrzymać to dziecko. Nadałam mu imię Iwan, symbol daru Bożej łaski, który na nowo rozświetlił mój mroczny świat. Pomimo narodzin mojego syna, nie potrafiłam na stałe zerwać z nałogiem. W ciągu dnia pracowałam jako szkolny doradca, starając się zapewnić choć odrobinę porządku i bezpieczeństwa. Natomiast nocami wracałam do narkotyków, oddając się destrukcyjnym nałogom, które dawały mi chwilową ulgę, ale tylko pogłębiały mój wewnętrzny ból. Pewnego wieczoru, jadąc samochodem w Houston, zostałam zatrzymana przez policję za posiadanie marihuany. W tym momencie ogarnął mnie przerażający strach i panika. Byłam przytłoczona poczuciem winy oraz desperacją, która zdawała się przeszywać całą moją istotę.
W trakcie aresztowania, pełna gniewu i niezrozumiałego bólu, wypowiedziałam swoje pierwsze modlitewne słowa. Spojrzałam w głąb siebie i z drżącym głosem powiedziałam: Jeśli naprawdę jesteś, dlaczego robisz mi to? Nienawidzę cię. Te słowa, pełne gniewu i pytające o sens cierpienia, które musiałam znosić, na zawsze odmieniły sposób, w jaki zaczęłam postrzegać swoją drogę. Był to moment, w którym zaczęłam zdawać sobie sprawę, że w głębi duszy pragnę czegoś więcej, odpowiedzi, która mogłaby rozjaśnić mrok mojej egzystencji. Po krótkim pobycie w areszcie i głębokim okresie zwątpienia znalazłam się na skraju samobójczej myśli. Cała ta ciemność i beznadzieja otaczały mnie tak intensywnie, że zdawało się, iż jedynym wyjściem jest zakończenie wszystkiego, co mnie dręczyło. Wtedy, kiedy wydawało mi się, że już nic nie może mnie już bardziej zranić, kolega z pracy, dostrzegając mój kryzys, zaprosił mnie na spotkanie modlitewne. Przekroczyłam próg tego spotkania i od razu poczułam, jak atmosfera duchowej jedności, modlitwy wypowiadanej w językach, których nigdy wcześniej nie słyszałam, całkowicie wywraca mój świat do góry nogami. To było jak wejście w zupełnie nowy wymiar, gdzie ciepło i moc wspólnej modlitwy przebiły się przez mroki mojej duszy. Na tym spotkaniu poznałam Hilroya, osobę, która od razu zwróciła moją uwagę swoją głęboką mądrością i spokojem. Hilroy zwrócił się do mnie, mówiąc: To jest moment, w którym możesz przyjąć Jezusa do swojego życia. Jego słowa, pełne autentycznego przekonania i miłości, uderzyły mnie z całą mocą. Z całego serca, nie mając już nic do stracenia, odpowiedziałam: Kto byś był, Jezu, przyjmij moje życie. W tej jednej, przełomowej chwili poczułam nagłe uczucie ulgi i ciepła, jakby ciężar lat, pełen bólu i rozpaczy, nagle został zdjęty z mojej duszy. To duchowe przebudzenie stało się punktem zwrotnym w moim życiu, momentem, kiedy Bóg zmiękczył moje serce i pokazał mi nową drogę pełną nadziei. Przez trzy miesiące życia w wierze czułam, jak moja dusza stopniowo się odnawia. Byłam odmieniona, wolna od nałogu, który kiedyś trzymał mnie w żelaznym uścisku. Jednak nowy początek nie oznaczał, że wszystkie problemy zniknęły. Musiałam stawić czoła konsekwencjom mojej przeszłości, które doprowadziły mnie do sali sądowej. Podczas oczekiwania na rozprawę otaczał mnie lęk, a myśli o tym, co mnie czeka, sprawiały, że serce biło mi jak oszalałe. W tej atmosferze niepewności nagle usłyszałam głos. Był to szept, który zdawał się pochodzić z samego wnętrza mojego serca, zachęcający mnie do odważnego wyjawienia prawdy. Ten głos przemówił do mnie, nakłaniając: Opowiedz swoją historię, Krystyna. Nie ukrywaj prawdy o tej jednej nocy.
Z całym trudem zebrałam w sobie siły, by wyznać wszystko, co wydarzyło się tamtej pamiętnej nocy. Wyjawiłam prawdę, nawet jeśli oznaczało to ujawnienie najciemniejszych zakamarków mojego życia. Moje wyznanie spotkało się z pozytywną reakcją prokuratora, który słuchał mnie z otwartym sercem. To niespodziewane przyjęcie mojej szczerości dało mi nowe spojrzenie na całą sytuację. Jakby ciężar przeszłości nagle stał się lżejszy. I wtedy nadszedł przełomowy moment. Mój adwokat wyciągnął dokument, który potwierdzał umorzenie sprawy. Ten jeden, prosty papier stał się symbolem ostatecznego wyzwolenia i przebaczenia, które Bóg mi ofiarował. Uświadomiłam sobie, że nie muszę już dłużej żyć w cieniu dawnych błędów. Dostałam szansę, by zacząć nowy rozdział, wolna od ciężaru przeszłości, gotowa kroczyć ścieżką, którą Bóg dla mnie przygotował. Po ogłoszeniu decyzji sądowej wybuchłam radością, oddając chwałę Bogu z całych sił. W tym jednym, przełomowym momencie uświadomiłam sobie moc przesłania krzyża oraz ofiary Jezusa, które odmieniły moje życie. Wiedziałam, że choć zasługiwałam na karę, łaska Boża pozwoliła mi rozpocząć nową drogę. Drogę wolną od uzależnień, zbrodni i ciężaru przeszłości, która przez tak długi czas przygniatała moją duszę. Dziś, gdy patrzę wstecz, moje przesłanie dla każdego z was jest jasne i gorące. Niezależnie od tego, jak wiele razy upadliśmy, każdy z nas może otrzymać czystą kartę. Bóg interweniuje w nasze życie, nadając mu nowy sens i kierując nas ku pełni życia. Dlatego nie traćcie wiary. On ma plan dla każdego człowieka. Chcę, abyście pamiętali, że życie może być przepełnione nadzieją, a każdy nowy dzień jest darem, który pozwala nam zacząć od nowa, wolni od przeszłych błędów i obciążeń.
Drodzy słuchacze, jeśli podobał Wam się dzisiejszy odcinek, proszę kliknijcie łapkę w górę. To dla nas wielkie wsparcie. Jeśli chcielibyście podzielić się swoją opinią lub refleksją na temat poruszonej tematyki, koniecznie zostawcie komentarz pod filmem. Zauważyliśmy, że zdecydowana większość z Was, którzy nas oglądają, jeszcze nie subskrybuje naszego kanału. Jeśli chcecie wspierać nas dalej i nie przegapić żadnego nowego odcinka, koniecznie kliknijcie przycisk subskrybuj oraz dzwoneczek obok, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi publikacjami. Dziękujemy za wsparcie.